Uważam w sposób następujący. <clears throat> Bardzo nieładnie się wszyscy zachowali. Wszyscy. Bardzo brzydkie zachowania. Jeśli to, co mówi Holak, jest prawdą, to bardzo nieładnie się tutaj w ekipie zachowali, bo to, że wiecie, bo to, że... Bo, no kurwa, no wiesz, to, że oni tam, nie wiem, zwalczają kurwa jakiegoś tutaj, nie wiem, szachistę czy kogoś innego, kto się pojawia na platformie. Jestem to w jakimś stanie, w jakiś sposób zrozumieć, jestem w stanie w jakiś sposób to zrozumieć. Pomimo, że ja nie uważam tak samo, bo jak, nie wiem, pojawia się ktoś na YouTubie czy coś, to chuj, to się pojawia. Jak ktoś ma więcej widzów, to ja mam w to wypierdolone. Ale jest to niefajne, jest to takie, jest to trochę toksyczne, nie? Bo jeśli ty cały czas musisz myśleć o tym, jeśli musisz cały czas myśleć o tym, czy ktoś się pojawi, czy ktoś nie ma za dużo widzów, jakby mu przeszkodzić, to jest taki syndrom, kurwa, sąsiada, który cię podpierdala do skarbówki, jak sobie kupisz nowy samochód. Więc no, ja rozumiem, że ludzie tak działają, ja tego nie popieram. Nie jest to coś, o czym bym nie myślał, że tak może być. O, bo w wielu tutaj sekcjach YouTube'a, Twitcha czy coś, to ludzie tak właśnie działają. Mi by się nie chciało akurat wieść takiego toksycznego życia, ale chuj. Jestem w stanie to zrozumieć. Jestem nawet w stanie zrozumieć, bo jestem w stanie to zrozumieć, że na konfie wśród kolegów, jeśli na przykład działamy tak, że musimy patrzeć, kurwa, kto ma więcej widzów czy nie, to jak się wybija taki multi, to piszemy jakieś głupoty. Może nie tyle, że zgadzam się, kurwa, z treścią tych głupot, na zasadzie, że wyrucham mu dziewczynę, no kurwa, jest to chujowe strasznie, jest to mega strasznie chujowe, ale że jakieś głupoty się pisze, nie? Więc no, czasem się z kogoś bekę kręci czy coś, no akurat tego, że kurwa ktoś komuś dziewczynę wyrucha, to tak jest mega średnie, no ale chuj, jest to jakaś tam zamknięta grupa, wiesz, nie wiem, co to miało na celu, bo to też jest takie powyrywane z kontekstu, no chuj, zostało napisane, jest to mega błazenada. Co tam jeszcze dalej było? A więc tak jak ogólnie jestem w stanie zrozumieć, że oni tak kurwa niekoniecznie dobrze traktują ludzi, którzy nie są z nimi, jestem w stanie to zrozumieć. Po prostu trzymamy się razem, resztę pierdolić. Jestem w stanie to zrozumieć. Ale ja naprawdę nie jestem w stanie zrozumieć, jeśli jest to oczywiście prawdą, że oni się kurwa między sobą tak źle traktują. Bo kurwa, no nie jestem w stanie tego zrozumieć. Naprawdę nie jestem w stanie tego zrozumieć. I to tylko pokazuje, kurwa, że albo oni są niedojrzali, jeśli to jest prawda oczywiście, że są albo mega niedojrzali, albo są spierdoleni na łeb. Więc no. Bo ja na przykład sobie, <laughs> kurwa, nie wiem, nie odezwać się do kolegi, który jest w szpitalu, jeśli to jest oczywiście prawda. Nie wiem, nie pójść porozmawiać ze swoimi kolegami. No kurwa, wiecie, mieszkamy razem, no jak, kurwa, no średniawa, nie?
Zobacz tylko, co Xayoo mówił o Rafonie. Xayoo Rafon. Więc to, że oni źle traktują obcych, może być to bardziej chujowe bądź mniej chujowe, ale że siebie nawzajem traktują chujowo i tak strasznie kurwa plastikowo, no to to już jest przykre i tyle. Więc no. Też jest pytanie, na ile na przykład historie, które Holak przedstawia, są prawdziwe, a na ile po prostu są grupą 10 toksycznych, wiecie, w takich kontrolowanych warunkach, nie? Bo jak ja, nie wiem, Rafałowi powiem, rucham ci matkę, mi powie, rucham ci matkę i każdy ma to w chuju, to jest inaczej niż jak mu powiem, rucham ci matkę, mu się zrobi przykro. Więc no, więc też istnieje taka szansa, że tam po prostu wszyscy dla siebie byli toksyczni, a Holak wyszedł z grupy i powiedział, no oni byli na mnie toksyczni. Chuj, że ty byłeś kurwa przez 3 lata toksyczny. Więc no. Nie ma. No gdzie to jest? Oni się tam do co najmniej 50% zarzutów przyznali jak coś? No ale bo kurwa, bo tak szczerze nie jest ten film dostępny, stary. Bo dla mnie... No, ja ci powiem tak, no dla mnie nie jest to dziwne, kurwa, nie? Nie jest to dla mnie w ogóle dziwne. Spoko, blokują się nawzajem, kurwa, na tej platformie, wiesz, nie chcą nikogo dopuścić do korytka. Spoko, jestem w stanie to zrozumieć. Ja bym tak nie robił, jestem w stanie to zrozumieć. Najbardziej mnie dziwi, że oni dla siebie są, kurwa, takimi chujkami, z tego, co on mówi. Ostro? Gdzie to